Jeśli chcesz kupić coinsy do FIFA piętnaście, FIFA czternaście lub FIFA World, zapraszam na stronę Solo Gaming. Link w opisie. A jeszcze niebieskiego w ogóle nic nie było.
To uważam.
O, Janczkę! <laughs> Jest! Tak, pierwszy, tyle co powiedziałem. Ty, a to była paczka po tym tym. Quixel, nie? Tam były inne jakieś! Tam były większe! Nie! Mm. Mm, a tak! Savic! Jest! Dobrze! Dobrze. Czekaj, pamiętaj Savicia. Savic? Savic. Bo tam jest coś grubego, mówię ci. Szybciej będzie szło. Może zaraz... Jest Bellarabi! Ten od kebabów. Wiesz, on robi kebaby? No nie mów, że nie jest podobny od takiego skepsa. Nie chcę. Castro! No i po raz kolejny mamy Castro na tym koncie. Kolejny tościk. I od razu sobie go wystawiam, niech się sprzeda chłopak. Ja pierdzielę, to z Quaresma. Ja o tym nie pomyślałem, że Quaresma będzie miał totsa. Gabulow! Kto to jest Gabulow?
Nie wiem, ale...
Może Rusek z dołu? A no Rusek w sumie. O! Naldo! <laughs> Jest! <laughs> Naldo! Coś pięknego! Ja pierdzielę, jak on wygląda! Naldo! Oh my god.
Był Ronaldo?
Nie, ale Naldo... No i teraz nawet wiem, jak ten mój skład. O, znowu Janczkę! <laughs> Po raz kolejny. Teraz tego składu nie zrobię i tak, bo to jest... Ja poczekam sobie na tocy, nie? Bella Rabi! <laughs> Belka Kebabi. No i znowu Janczkę! No, który raz jeszcze? Już trzeci raz go dzisiaj trafiam. No spoko ma staty ten Janczkę, no bardzo spoko, ale co z tego <laughs> Bella Rabi, no.
No nie, też trzeci raz dzisiaj.
No nie, serio. Zablokowało się coś? Albo trafiliśmy, ty pamiętasz?
No przecież pół miliona.
Więcej, pół miliona to przed chwilą wydaliśmy. Bella Rabi, nie! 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 Fuck off! Nie! Idź, idź ode mnie, szatanie, Bella Rabi. Nie! Już widzę ten czat, ja już to czuję. Ja już po prostu to czuję w kościach. I się wszystko spieprzyło. Potem tylko o, o, Savic. Savic razy dwa. Super, tego szukam od dwóch milionów prawie. Savicia, który kosztuje dziesięć tysięcy.